Hej, hej robaczki, witam się z Wami z recenzją książeczki Tuczarnia motyli Marcina Szczygielskiego. Poznajcie w tej pięknej książeczce przeurocze przygody dziewczynki o imieniu Maja. Zobaczcie, jakie ma piękne obrazki. No, książeczka mnie uwiodła, to jest tom drugi. Pierwszy jest Czarownica piętro niżej. I o czym jest książeczka? A więc tak. Cała Warszawa jest zasypana śniegiem. Szkoły są zamknięte, wszystkie lekcje odwołane, ludzie nie chodzą do pracy. No i co? No i nasza Maja się bardzo w domku nudzi. Namawia więc swoją sąsiadkę, która często u nich przesiaduje, żeby pojechały do jej ciapci, czyli do jej babci, którą nazywają właśnie ciapcią. No ona na początku tak nie bardzo się godzi, ale później jakoś udaje się przekonać mamę i tatę, no i Maja wyrusza w wielką podróż. No i na samym końcu tej podróży, na samej, staje się coś bardzo dziwnego, gdyż zamiast odebrać ją babcia, jej ciapcia, odbiera ją jakaś mała dziewczynka. No i to jest dla niej bardzo dziwne, jednak wszystko się później wyjaśnia, że no niestety zostały skradzione ciapci takie lilie, które potrafią czarować. No i co? No i Maja rozpoczyna swoje śledztwo. Szuka, kto mógł zainteresować się zdradliwymi liliami. No ale niestety nic nie idzie po jej myśli, gdyż wkraczając do szklarni, z której wydaje się, że być może tam ktoś się schował, nagle staje się bardzo, bardzo maleńka. I wszyscy towarzysze, którzy są razem z nią, no też się stają tacy malutcy, niczym małe mróweczki. No i kiedy się już tam znajduje, nagle dzieje się coś strasznego. Wchodzi w całkowitą wojnę motylołaków. Ale nie byłoby tam nic takiego złego. Gdyby nie pewne właśnie zachowania tych całych motylołaków. Ale je musicie sobie doczytać. I tak, tam poznaje carycę, cesarzową i samego króla właśnie tych kilku królestw. I pomagając uporać im się z różnymi problemami, słuchajcie, ustanawia im nową konstytucję. A więc tak, czym jest dla mnie Tuczarnia motyli? Dla mnie jest naprawdę przezabawną i przeuroczą powieścią, która zabierze Was w świat fantazji i czarów. Dzięki niej poznacie gadające zwierzęta, leniwego kota, który jest bardzo mądry i pra, pra, pra babcię właśnie, którą wszyscy nazywają ciapcią.
No i jeżeli macie ochotę zagłębić się w świat przygód i przyjaciół, no zapraszam również do przeczytania pierwszego tomu, którego obecnie nie mam przy sobie, Czarownica piętro niżej. No i co? I ja powiem Wam, że mam w planach już kolejne części. Może sobie zerknę, czy tu będą pokazane. O, Czarownica piętro niżej, to jest właśnie część pierwsza. Tuczarnia motyli, co Wam pokazuję, z częścią drugą. Klątwa dziewiątych urodzin jest częścią trzecią i bez piątej klepki część czwarta. Słuchajcie, naprawdę pełna książeczka. Zobaczcie, jakich wspaniałych rysunków. No, ja jestem tą bajeczką naprawdę przeuroczona. Ja Wam ją serdecznie polecam. Nie jest gruba, ma duże literki, czyta się ją cudownie i naprawdę możemy się przez jakiś czas przynajmniej dowiedzieć, jak to było, kiedy my sami byliśmy dziećmi i kiedy naszymi jedynymi problemami było to, co tu zjeść sobie na śniadanku? No teraz może też, ale teraz to bardziej kawusia, ciasteczko, a tam nie. Tam były super słodkie rzeczy, takie jak mleko karmelowe, czekoladowe. No po prostu super. Mnie ta książeczka uwiodła i ja bardzo serdecznie Wam ją polecam. I do zobaczenia. Ciao!